Top trzy najdroższych samochodów dostępnych na rynku. Numer trzy. Pagani Huayra. Każdy Pagani Huayra jest ręcznie składany, używając najdroższych materiałów, takich jak włókno węglowe, skóra i metalowe detale. To gwarantuje wyjątkową jakość i indywidualność każdego egzemplarza. Huayra ma silnik V dwanaście stworzony przez A M G oraz system aktywnej aerodynamiki, który zapewnia doskonałą wydajność i stabilność. To połączenie technologii i designu podnosi jego wartość na rynku, która i tak już jest potężna i wynosi dwa i sześć dziesiątych milion euro. Do ceny oczywiście należy doliczyć podatki H E. Numer dwa. Aston Martin Valkyrie. Ten potwór jest napędzany sześć pięć litrowym silnikiem V dwanaście od Cosworth oraz silnikiem elektrycznym, co łączy ekstremalną moc z nowoczesną efektywnością. To samochód wyścigowy stworzony do jazdy po drogach publicznych. Aston Martin Valkyrie jest produkowany w bardzo ograniczonej liczbie egzemplarzy, zaledwie sto pięćdziesiąt sztuk. Każdy samochód jest dostosowywany do indywidualnych potrzeb właściciela, a proces produkcji wymaga zaawansowanej inżynierii i ręcznej pracy, co sprawia, że cena auta wynosi oszałamiające minimum trzy i pięć dziesiątych milion euro. A numerem jeden na mojej liście jest Bugatti La Voiture Noire. Jest to po prostu dzieło sztuki. La Voiture Noire jest napędzany przez potężny silnik W szesnaście o pojemności osiem przecinek zero litrów, który rozwija aż tysiąc czterysta siedemdziesiąt dziewięć kilometrów i tysiąc sześćset nanometrów momentu obrotowego. To pozwala na przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę w mniej niż dwie i pięć dziesiątych sekundy, a maksymalna prędkość osiąga aż czterysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Silnik ten jest dziełem sztuki inżynierskiej, zaprojektowanym z myślą o absolutnej wydajności, a jednocześnie o niepowtarzalnym brzmieniu, które jest jednym z najbardziej charakterystycznych na rynku. Jeśli uważasz, że inne auto powinno znaleźć się w tym zestawieniu, pisz śmiało w komentarzu. Pozdro.